Hejo, witam w następnym filmie Minecraft, akurat survival. O. To po prostu chce mi się nagrać survivala, więc rozpoczynam serię nową. Widać wioskę, trzeba ją okraść, jak każdy gracz Minecrafta. Ciekawe, czy jest kowal. Nie widzę kowala. Ale jakoś nie widuję ostatnio kowalów w Minecraft. Nie wiem czemu. Wow. Kowal. Wow. Ale szczęście Max. W sumie chleb też się przyda. Zobaczcie, drugi kowal. Jak fajnie, fajny. O, takie łupy. Obsydian, złoto też się przyda. Obsydian to do portalu. W sumie to wszystko mam, więc niepotrzebne rzeczy mogę dać do góry. Jak na razie. Ej, ta wioska jest gigantyczna. Serio, nie wiem, o co chodzi. Dobre. Dobre, powiem ci. No i nie wiem, czemu ta wioska jest tak duża. Pora ścinać drzewo. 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 Wiecie, do czego jest potrzebne drzewo? Do drewna. Idę kopać. To ja poszukam jakiejś tej kopalni. No i jest kopalnia. Wow, super kopalnia. Super kopalnia. <laughs> Ale super kopalnia. Fajna.
Ach. Ja szukam dalej kopalni. Zła wiadomość, nie ma nigdzie kopalni, ale zauważyłem tam fajną górę. Okej, to robię. Wow. To cóż, idę dalej. Przydałaby się neta. To jest super góra. Zobaczcie, co znalazłem. Kopalnię. Gdzie robię? Utknąłem. Jest za chwilę. Okej. Witam wszystkich. Po długiej wyprawie wreszcie wróciłem. Nie no, tego nie zrobię. Ale udało mi się. Zbiłem tam ten szczyt. No i jestem w wiosce. Siema, brachu. Pora na symulator kopania w Minecraft. Proszę, jakie A S M R. O tak. Milion lat później. Jest problem. Nie ma węgla nigdzie. Jest już chyba noc. A nie, schodzi noc. To już szukam miejsca do przenocowania. Nie uwierzycie, co znalazłem. Tam, daleko, tam. Tam jest wioska. Ale już zależy do, do... Kotek! Miau, kici, kici, miau, miau, miau. To idę do chaty. Co za dziwne. Ach, ten generator Minecraft. Gdzieś tutaj łóżko? Nie kuda, że to Biblia. Uff. Ach, pierwszy dzień przeżyty. Palcie się. Palcie się wszyscy.
Widzicie, jak ja jestem dobry w klocki? Okej, wiem, gdzie ja zamieszkam. To jest to najlepsze miejsce do zamieszkania. Wow. Nie dość, że kopalnia jest zagwarantowana obok wioski. Ty! Ty, ty, dawaj, dawaj wędkę, dawaj. Dawaj wszystko, co masz. Mam wędkę? Nie, ale mam muszelkę, muszelka. O nie, to jest ten. Gałgan. Z... Nie pamiętam czym. Uciekać. Gdzie ja płynę? Ale akcja, widzowie. W sumie nic się nie dzieje, tylko płynę do wioski. Ja mam mało życia. A. Myślałem, że mogę płynąć i jeść. Jednocześnie. Witam towarzysze ogółu Związku Klockowego. Od dzisiaj to jest moja wio, wo, wios, wioch. Nic tutaj ciekawego nie ma. Oprócz tego, że jest to coś do ukradnięcia. O, oj, oj, oj. No i jest tyle miejsc dla kopalni, na przykład tu. Bym miał dom tu, bo jest fajne na górze. Jest dwupiętrowy, nie widziałam tego. Jest w lesie. Tam jest miejsce dla kopalni. Może, wi- może widzicie. Zobaczcie, jaki Pro Max wejście do kopalni. Tylko tutaj by było dobudować. Bloki, bloki, bloki. Ciekawe, czy jest wungiel. Nie ma wungla? Bo jakby coś, to ja jestem ze Śląska. Potrzebuję wungla. Nie. Patrzcie, ja już tego mam. W wcześniejszej kopalni. Jest to jeszcze to jedno, co wykopałem. Nie ma tutaj wungla, ale jest fajne. Tam, tam ta wyspa. Pewnie gdybym zamieszkał na wyspie. Jest wungiel. Jest. Cóż, i chyba to może być do zakończenie. O. To. Ja się żegnam z wami powoli, tak? To pa, widzowie, jeśli ktoś to ogląda. Tutaj święto ziemniaka.